No hej, fajnie, że włączyliście ten film, bowiem omówimy dzisiaj dosyć interesujący temat i chętnie do tego usiadłem, gdyż nieustannie od ponad roku otrzymuję te same pytania i pomyślałem, że czas zrobić jeden porządny film o serwerze testowym PST. Czym on jest, czemu on służy, jak na nim zagrać i jak on działa. Postaram się wyczerpać temat i odpowiedzieć na wszystkie nurtujące Was pytania. Dodam też, że na przemian będę używać skrótów PST i PTR. PST oznacza publiczny serwer testowy, a PTR to z angielskiego Public Test Realm. Zaczynamy. Overwatch jest grą nieustannie ulepszaną. Dochodzą nowe postacie, nowe mapy, stare postacie są balansowane. To się wiąże oczywiście z wieloma aktualizacjami i kolejnymi wersjami gry. Jednak, jak wiemy, gry komputerowe nieraz lubią uprzykrzyć życie twórcom i nie działają tak, jakby oni tego chcieli. Jakiś czas temu opublikowałem film o błędach, które nieustannie pojawiają się w grze. Dla przypomnienia, nawet jeśli Overwatch jest wolny od bugów, to wystarczy jedna drobna aktualizacja, która zmienia tylko kilka rzeczy, a już glitche pojawiają się jak grzyby po deszczu. Z pomocą przychodzi osobny serwer, gdzie testowane są przyszłe aktualizacje. Jest to serwer wykorzystywany od wielu lat do gier Blizzarda. Każdy może wziąć udział w testowaniu i pomóc zamieci w ulepszaniu ich produktu. Oczywiście najlepszą pomocą jest po testowaniu podzielenie się swoimi uwagami albo znalezionymi błędami na oficjalnym forum, ale nawet zwykłe granie jest dla twórców pomocne. Grając nie tylko dostarczamy cennych statystyk i w przypadku nowych map Blizzard może zauważyć, że atakujący mają trochę większą szansę. Granie na PTR to również sprawdzanie, jak klient poradzi sobie na naszej konfiguracji sprzętowej. Czy klient jest stabilny, gdy posiadamy konkretny model procesora, karty graficznej lub wersję sterowników. Jeśli coś pójdzie nie tak, gra się wiesza, a do twórców wysyłany jest raport błędów. I właściwie to jest główna rola serwera testowego – stabilność gry. Blizzard nie może sobie pozwolić, by wypuszczona wersja okazała się niegrywalna i wielu ludziom gra się wiesza, czy coś jest nie tak. I po prawdzie występowanie jakichś trochę niezbalansowanych elementów jest drugorzędną sprawą. Na PST przeznaczono serwery, które pomieszczą 10 tysięcy ludzi. To wystarczy, by wychwycić najbardziej krytyczne błędy i rażący brak balansu u jakiejś postaci czy w mapie. A wiele błędów przedostaje się do głównego serwera, gdyż dopiero przy bardzo dużej populacji pojawiają się rzadko występujące bugi. I dopiero wtedy twórcy otrzymają wystarczającą ilość danych statystycznych, by stwierdzić, co jest nie tak w balansie, a nie dało się tego wychwycić przy małej populacji. Różnie to też bywa z długością testowania. Na przykład Ana czy Eichenwalde były testowane na PTR przez zaledwie tydzień. Teraz zazwyczaj ważne aktualizacje zostają wprowadzane po 3 tygodniach od pojawienia się na serwerach testowych. Zatem przyjmijmy to za taki standardowy czas. Jeśli pojawi się nowa mapa czy postać, zamiast się główkować, ej TeKo, a kiedy ten patch wejdzie na główne serwery, już będziecie wiedzieć, kiedy to mniej więcej nastąpi.
Warto też zapamiętać dni tygodnia. Oczywiście były pojedyncze przypadki, które odstępowały od reguły, ale jest wyraźny schemat, kiedy zazwyczaj wprowadzane są patche. Niegdyś wszystko działo się we wtorki, nowy PTR we wtorek, a we wtorek wprowadzenie patcha na główne serwery. To się od kilku miesięcy zmieniło i aktualizacje na serwerze testowym pojawiają się w czwartki, a dodawane na stałe we wtorki. Tak jak mówiłem, zdarzyło się raz czy drugi, że było inaczej, jednak ten system wtorków i czwartków jest bardzo wyraźny i spodziewałem się, że tak właśnie będzie. Dobra, to teraz czas odpowiedzieć na kilka dręczących pytań. Po pierwsze i najważniejsze, jak wejść na ten serwer testowy? Jest to bardzo proste. Mając otwartą aplikację Battle.net, nad przyciskiem Graj możemy wybrać region. Naciskając tu, jak sami widzicie, jest do wyboru publiczny region testowy. W rogu widzimy odpowiednie oznaczenie. Zagranie na takim serwerze oczywiście wiąże się ze ściągnięciem całego nowego klienta. No niestety, ale trzeba ponownie pobrać ponad 10 GB. Jednak wraz z przyszłymi aktualizacjami będziemy musieli ściągnąć tylko od niecałego gigabajta do 2. Zanim przejdziemy dalej, bardzo bym chciał przy okazji omówić dwie kwestie, które również są często poruszane. Po pierwsze, dlaczego nowe aktualizacje, nawet jeśli są drobne, ważą tak wiele? Blizzard balansuje kilka postaci, które już są dostępne w grze, a tu łatka, która waży 800 mega, albo aktualizacja 300 mega, a właściwie nic nie jest zmieniane, jedynie drobne bugfixy. Otóż to nie jest tak, że ściągamy kompletnie nowe pliki i cały klient waży więcej. Tylko najczęściej aktualizowane są dane, które już mamy na kompie. W folderze gry są tak zwane pliki konsolidacyjne, czyli w jednym pliku mieści się cała masa informacji i wystarczy, że jedna rzecz zostanie zmieniona, to już trzeba ściągać cały plik. Chcę też odpowiedzieć na jedno często powtarzające się pytanie, czyli jak ustawić w grze inny język. W aplikacji Battle.net wchodzimy w ustawienia, ustawienia gry i dla wszystkich gier Blizzarda możemy zmieniać języki. W przypadku Overwatch jest świetna sprawa, gdyż nie ma przeszkód, by zrobić to osobno dla napisów i dla dubbingu. Ale wróćmy już do pytań związanych z PTR. Jak to jest, że na zwykłym serwerze mamy level powiedzmy 600, a na testowym mamy 400? Co prawda nie ma to absolutnie żadnego znaczenia, ale jednak takie pytanie się pojawia, więc wypadałoby na nie odpowiedzieć. Otóż raz na jakiś czas twórcy tworzą kopię bazy danych, tak zwany snapshot. Nie ma sensu robić tego cały czas, dlatego gdy pojawia się nowy patch, to wykorzystywany jest snapshot nawet sprzed kilku miesięcy. Na PST posiadamy wtedy poziom, skrzynki, przedmioty kosmetyczne, jak w momencie stworzenia tej kopii bazy danych. A dlaczego to nie ma absolutnie żadnego znaczenia? Czyli przechodzimy do kolejnego pytania. Czy doświadczenie, achievementy lub skrzynki zdobyte grając na serwerze testowym przechodzą na główne serwery? Odpowiedź brzmi nie. Wszystko, co tam zdobędziemy, właściwie przepada. Blizzard zdaje sobie sprawę, że to nie jest zbytnio przyciągająca perspektywa. Wielu ludzi woli poświęcić ten czas na graniu na głównym serwerze i coś z tego mieć.
Ale prawda jest taka, że nie da się zrobić inaczej. Kiedyś Jeff Kaplan wypowiadał się w tej kwestii i myślano nad jakimś systemem, który nagradzałby nasze konto skrzynkami w zamian za granie na PTR. Jednak stworzenie takiej funkcjonalności wymagałoby sporej ilości pracy, a korzyści z tego płynące byłyby niewielkie. Twórcy zdecydowanie wolą poświęcić ten czas na dużo ważniejsze rzeczy. Kolejne pytanie to, czy można testować nowości na konsolach? Tutaj również odpowiedź brzmi nie. Z konsolami jest troszkę trudniej. To nie Blizzard wprowadza tam kolejne aktualizacje, tylko dostarczają Microsoftowi lub Sony nowy patch i musi on przejść przez proces weryfikacji. Wszystko jest logistycznie skomplikowane i o ile na komputerach Blizzard w każdej chwili może coś zmienić w grze, o tyle na konsolach nie mają już takiej swobody. Dodatkowo Microsoft i Sony bardzo dbają o stabilność swoich systemów, a jak wiemy, nieprzetestowane aktualizacje mogą sprawić trochę problemów. Jednak Blizzard nie wyklucza wprowadzenia w przyszłości serwerów testowych na konsole. Jak sami widzicie, moi drodzy, serwer PST to nie jest łatwy kawałek chleba. Grając na nim nic z tego nie mamy. No, nowa zawartość jest nieraz zachęcająca, ale większość graczy po prostu woli poczekać. Często jak wyjdzie nowy patch, to kolejki są zapchane, a po 2 tygodniach nikt już właściwie nie gra. Nie dziwię się temu. Ale trzeba pamiętać, że granie i dawanie feedbacku jest dla Blizzarda bardzo pomocne. Dlatego warto od czasu do czasu wejść na PTR i zagrać jeden czy kilka meczy. Kto wie, może akurat wasza cegiełka w rozwój gry okaże się trochę cenniejsza niż innych graczy. Mam nadzieję, że zaspokoiłem waszą ciekawość i przy większej aktualizacji przetestujcie nadchodzący content. Trzymajcie się, cześć! Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, a jak jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał. Nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, będziesz informowany o najnowszych filmach. Koniecznie obczaj linki w opisie i obejrzyj proponowany z boku film. Zapraszam również na regularne streamy oraz do zostawienia lajka na fanpage'u.